Hej, witajcie w kolejnym odcinku na kanale Krolowski. W dzisiejszym odcinku zagramy w Doorsy. Bardzo... Kto by się spodziewał, dobra? Ym, Teraz sobie możemy zagrać w sumie... Czemu by nie? W The Minesy. Albo, albo... Albo czemu? Albo czemu nie zagramy sobie w The Minesy? Zagramy sobie w The Minesy. Już nagrywałem na kanale. Zwykłe Doorsy to teraz możemy się trochę pobawić w The Minesach. Dobra. Mm, raczej przypuszczam, że każdy gracz słyszał o Doorsach. Przynajmniej nawet, nawet nie musi grać, ale przypuszczam, że kiedyś słyszał. Yy... Okej. <laughs> Lecimy z prędkością światła, nie? Okej, pojawił mi się sklep. Mm, na latarkę mnie nie stać. Na lockpicka, nie? No ale dobra, nie bierzemy. Ale chyba się rozbiłem. <laughs> Okej, The Mines. No kto by się spodziewał, że to są The Minesy. Dobra, ta winda jest cała rozwalona dosłownie, tak. Dosłownie, dosłownie. W ogóle mam jakiś kamień tu przygniótł. <laughs> Dobra. Ym... Trzeba szukać jakichś żarówek. Ym... Na przykład tu mamy, o, to już wiem co to jest, to jest bardzo fajna rzecz. O, pierwsza żarówka. Ale szybko. Dobra. Yy, trzeba szukać tu jakichś żarówek, bo sobie obejrzałem yy, kogoś innego filmik przed zaczęciem tego filmu. <laughs> Żeby chociaż coś, coś się orientować tu, nie? Że podobno to jest łatwa gra, nie? Że The Minesy są łatwe, no już to widzę. Tu coś może być. No kolejne. To jestem już wyposażony na każdą ciemność, nie? Tu na razie nie będę ich wykorzystywał, chociaż tu pewnie będzie... Nie, to jest szafa zwykła, tak? Tak. Dobra, to jest zwykła szafa. Kto by się spodziewał? <laughs> Dobra. Ym... Tu jest ciemno, ale tu nie było. Czemu nie mogę tego... Aha, bo może już to otwierałem? Nie. Po prostu tego... Aha. Dobra. <laughs> Nie czaję. O. Znowu mam tych, tych. Już mam pięć. A żarówek brak. A tego nie wsadzę. Poczekaj, tam się coś świeci.
Tu się to świeci, no ale człowieku, ja żadnych żarówek nie mam, nie? Czemu mnie tu teleportuje? No co, co się z tym internetem dzisiaj dzieje? Dobra, ym... nie wiem w sumie, gdzie mogą być jeszcze te żarówki pochowane. Szczerze. Yy, może... Nie wiem. Tu się nie da. Aha. Dobra. Dobra. <laughs> Ona się tu zrespiła, nie? Po prostu. W ogóle ja pierwszy raz widzę w życiu, chyba że... Że zawsze do generatorów się chyba dawało paliwo, a nie żarówki. Uff. Chyba że to jest jakaś bateria, no to... No ale się to świeci, no to raczej to nie jest bateria. Dobra. sto jeden. A ja tu w ogóle nie wiem, jak tu działa rush, nie? <laughs> Yy, oglądałem to, że trzeba przemienić to tu. I wtedy wózek pojedzie tam. I mi wybije. Tak, dobra, dobrze. Dobrze jest, nie? <laughs> Dobra. Sik. W ogóle jakie tu echo jest. Nie? Dobra. Okej. Tu jest kasa. Kasa. I kolejne te lampki na ciemne pokoje, dobra. Widzę, że tutaj te skracze, czy jak one się tam nazywają, napiszcie mi w komentarzu. Jak źle mówię, bo pewnie źle mówię. <laughs> Znowu gdzieś jest. Gdzie ty jesteś? Znowu gdzieś jest. Nie zaraz... Gdzie on jest? Człowieku. Dobra, nie znajdę go. Uff. A jakby wam się podobał... O! Patrz, jaki fajny przyjaciel. Jakby się wam podobały takie odcinki z Doorsów, to nawet mam dużo gier, które są, ba ale to bardzo podobne do Doorsów. <laughs> I ten, a w ogóle mamy tu takiego fajnego przyjaciela w szafie. Jak wam się pojawi, to polecam wejść. Nie no, żartuję. No chyba, że już kończycie grę, no to <laughs> jak chcecie mieć jakiś... Albo chcecie mieć, jak gracie z kolegą i wam się znudziło i chcecie mieć jakiś pretekst, że nie chcecie grać, ale nie chcecie tak opowiedzieć, że nie chcecie grać, to możecie właśnie wejść do tej szafy takiej, nie? A a propos, naciska się guzik i się rzuca tym lampą taką. Trochę jak są te, co tak się je łamie i one się oświetlają, ale tu ewidentnie trzeba.
Nie, dobra. Tu się przyda. Co to? What? Co to jest? Ej, pierwszy raz coś takiego widzę. Siku. Dobra, Sik to jest ten, zapomniałem. Ten, ten co cię goni po prostu po tych długich pokojach. A cieka ciekawe, czy on się pojawi, nie? O kurde. Dobra, tam jest jakiś pokój tajemniczy. Nie? W ogóle ja raz słyszę te... Czasami słyszę te, tego całego scratcha. Błagam, napiszcie mi, jak to się wymawia, bo to się tego na pewno tak nie wymawia. Ja to wiem, nie? Tylko że ja nie wiem, jak to się wymawia. Jak mi napiszecie w komentarzu... Ten, co napisze w komentarzu, przypnę mu serduszko. O tyle powiem. Niech się to wymawia, nie? Bo ja nie do końca umiem to wymawiać, ale dobra. Ym... A i w ogóle nie wiem, czy tu jest jakiś rush, czy ambush, czy coś w tym stylu. No skoro szafy są, to musi coś być podobnego. Chociaż on... Jakby był jakiś rush, czy coś w tym stylu, to już by się dawno pojawił, przypuszczam. No, tak jakby. Dobra. Ciemność. A, nie jest tak źle. Tu jest jakaś szafa. Ym... O. Bandaż. Znaczy, <laughs> nie wiem, plaster, no. Aha, bo ja dalej jestem w tym pokoju, tylko nie tu. Tu się cofam. To nie. A tu wyjścia stąd nie ma. Genialnie. Yy, poczekajcie, bo ja średnio ogarniam, gdzie stąd jest... Oho. Oho. O, chyba się... Chyba się bardzo obniżamy, że tu już jest zalane wodą. Aha, kolejna ta lampa. Ciekawe, ciekawie. W ogóle jakby, jakby tu była lampa pod wodą, to bym się mega zdziwił, że ona działa. Nie? Dobra. Ym... Tutaj nie wejdę, bo są deski. O nie. Już się zaczyna. Tu trzeba mieć klucz. Tu nie trzeba mieć klucza. I tu też nie trzeba mieć klucza. To są tylko kable, dobra. Tu mamy światło. Mamy już, o, kolejne te drzwi są. Ale do czego one są, to ja nie wiem. Może jak się znajdzie, jak się by poszukało, to by się znalazło jakiś klucz, przypuszczam. Jest tu ciemno, nie?
Aha. Kolejny ban, ten bandaż. Dobra, już, już dwa razy nagrywałem dziewięćdziesiąt dziewięć nocy w lesie i ja, ja już się mylę, nie? Bo tam... Tam masz tylko bandaże lub medkidy. Dobra. Ym... Gdzie jest stąd wyjście? What? Poczekajcie, bo nie ma tu wyjścia nie ma. <laughs> O, sto dziewięć, dobra, mam to. O, kolejna ta ża- Oho, to trzeba można mieć tylko dziesięć? No to jedną wyrzucam. Wezmę sobie tą. Bro, i co ja zrobiłem? <laughs> Inteligentniejszym człowiekiem. Wyrzuciłem em, lampki po to, żeby wziąć kolejną, nie. A teraz może mi ktoś wytłumaczyć, po co mi jest ten dwórzek? Cały? O cholera. Ale, ale że się przestraszyłem. Myślałem, że one się nie otworzą. Dobra. Sobie ewidentnie rzucę tą lampkę tam. Okej, dobra. W sumie widziałem, co tam jest, ale dobra. Mam kolejną tą żarówkę. Tyle tych żarówek, że ja już nie, nie mam co z nimi zrobić, nie? Dosłownie. Ja już nie mogę ich nawet wziąć. Bo już mam ich limit. Jakiś rush to jest? Niebieski czy zielony? Błagam nie. Jakiś rush? To był jakiś rush chyba. Bo jak ambush, no to już nie żyje, nie? <laughs> Aha. Okej. Bardzo, ale to bardzo by byłaby fajnym znaczy, ułatwieniem, jakbym miał tą zieloną latarkę, co ją można sobie ładować, nie? Bo jak zdobędę taką zwykłą latarkę, to ja zawsze mam takiego farta, że jest mniejsza szansa, że...
Też jest ciemno, nic nie... W ogóle... Czemu on to się... Dobra, może to się... Nie wiem, może to jest takie, że to się unosi na wodzie, ale ja, ja nie wiem. Eee... <laughs> Dobra, ewidentnie ta gra jest dziwna. Znaczy, Doorsy ogólnie są... Doorsy ogólnie były dziwną grą od samego początku, ale The Minesy to jest w ogóle nie te Doorsy, nie? <laughs> The Minesy to nie są te Doorsy, co się... To... O! Lighta dostałem, dobra. Zapalniczkę. Okej, fajnie. Może jeszcze tu wrócę po... Później. Tu jest chuj. Ciemność. Okej. Ej, to nie są normalne. Siku. Siku. To nie jest. Co to jest? Co to jest? What the hell? Co to jest? Człowieku. Co to jest? Co to za muchy są, przepraszam bardzo. Aha, one mi gaszą światło. Wow. Czyli zniknęły? One do światła lecą, dobra. Czaję. Już zrozumiałem, jak one działają. Tylko muszę wyłączać światło. O fuck. Dobra. Y... Ok. One nie lubią światła, nie? I to jest dobre stwierdzenie, bo już myślę, kolejna żarówka. One po prostu nie lubią światła, nie? Ym... Gdzie? Sik. Scratch czy jaką tam. Nie lubię schodzić na dół. I don't not like. O nie. Ja w to wolę nie wchodzić, bo nie wiem, co to jest. O! Jest generator. Dobra, mamy to.
Idziemy sobie na górę. Teraz, tylko weź człowieku. O, okej, dobra, tu już nam się podświetliło nawet. Ym... Błagam, że tu już nie, ich nie było. Ej, o co z tym? O. Czemu tu się pali? O co tu chodzi z tym? Z tym ogniem niby. Okej, to jest dziwne. Oj. To... Oho! Boże święty. Figura. Nie mogę do niej rzucić tą lampą? Ej, masz tam, łap. Aha, ona światła nie widzi, dobra. Fajnie. Ona sobie po prostu tu chodzi na dole i, i mi psuje rozgrywkę, nie? <laughs> Było... Oho, dobra. Dopiero... Okej. Chyba jest ten, co na niego się... Tak. To jest on. To jest ten, na którego nie można się lampić. To ile was tu jest? Aha, jest długi, jest długi pokój. I one po prostu się przemieszczają, czy coś w tym stylu. Nie? Chcę pozbierać wszystko. Mam się chować, czy nie mam się chować? Nie, no bo już by... By dawno coś leciało sobie. Nie, dobra, idziemy dalej. Yy, dobra. Yy, tutaj sobie przeszukajmy cały teren. Biorę wszystko, nie? Dosłownie wszystko, co mogę, żeby tylko... Żeby być przygotowanym dosłownie na wszystko. O. I tu jest jakoś ciemno. Dobra, wiem, <laughs> że marnuję te, ale... Dawać mi to. O, dobra. Ym...
No nic nie biegło ewidentnie. Dobra, tu są coraz dziwniejsze awenty, adwenty jakieś, kurde. To jest szafa. Tak, to jest taka szafa na ciuchy. Ja się dziwię, że musi... Aha, dobra, tu jest ten nasz ulubieniec, który się chowa w szafach. Kurde, gdzie? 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 Gdzie to coś jest? No wiedziałem, że to gdzieś będzie. Ała. To mnie naprawdę bolało. Oby tu był jakiś plaster. No nie, rzuciłem drugie już. To jest na klucz. Fajnie. O! O wilku mowa. Yy, dobra, kasa. No <laughs> kasa. Najważniejsza. <laughs> Ciekawy jestem, czy jak biegnie jakiś rush, czy coś w tym stylu, nie? To czy jak ja... Nie, bo on w sumie mnie i tak zabijał, jak ja byłem w innym pokoju. I tak musiałem się schować. Szafy. Dobra. Kolejny bandaż. <laughs> No, o Boże święty. Dobra, musicie się do tego przyzwyczaić, że ja będę mówił bandaż, bo dopóki nie przestanę grać w dziewięć dziewięć, to dalej będę tak gadał. <laughs> To nie jest dźwięk rasza. Nie. Aha, wiedziałem. Coś mi tu nie pasowało. Dobra, yy, i tak w to weszło. Coś mi tu ewidentnie nie pasowało, nie? Ym. Dobra. Yy, więc tak, przejdziemy sobie... Dobra. Boję się. Figu... Ja pierniczę. Ty figura mnie goni. Joke, dobra. No dobra, no to to by było. No tyle z tego odcinka. Jak wam się podobało, no to zostawcie subika i lajka. Dzięki za oglądanie. Bye.